Znakomicie się wczoraj bawiłam.
Dla mnie też było super.
Ten film był naprawdę wyjątkowy, nie?
Był wspaniały, przyznaję, że tak, ale... Ambar, tylko film ci się podobał? Tak tylko pytam, wiesz.
Nie. Było jeszcze coś, co podobało mi się bardziej niż film. Chcesz wiedzieć?
Tak, z chęcią.
Osoba, z którą go oglądałam.
Nie, serio? Ze mną było tak samo. Dokładnie.
Naprawdę?
Tak, ale Ambar, mam niestety złą wiadomość. No bo chyba będziemy musieli to powtórzyć.
Nie.
Tak, musimy znowu iść do kina.
Poważnie?
Tak.
Nie, chwileczkę, bo ja muszę powiedzieć ci coś jeszcze gorszego.
Tak? <laughs>
Przestań, mówię serio. Musimy to powtórzyć dzisiaj u mnie w domu. Chcesz?
Serio?
Taki wyjątkowy seans filmowy, co ty na to?
Wspaniale, ekstra.
Mhm. A więc?
Chętnie, ale muszę coś zrobić. Muszę powiedzieć Niko, że wyjdę wcześniej z pracy i już, on mnie zastąpi.
Okej, w porządku.
Dobra.
Już dawno się tak dobrze nie bawiłam. Z nikim nie było mi aż tak przyjemnie.
Mnie też nie.
Poważnie?
Ambar, <clears throat> jest mi z tobą wspaniale. I nie mogę przestać myśleć o naszym pocałunku, bo był cudowny.